W zeszłym roku był i w tym samym roku. Nie wiem, czy ten sam, czy to może już młody. Wszystkie odlecieli, ten zostaje.
Druga zima. Był w Topolanach, później w Potoce ponoć był. I tam panie dokarmiały.
No mnie szkoda, to bociana, no. Ale nie było kilka dni. Ale gdzie ja już myślę, może złapali jego, czy zabrali, nie. Gdzieś w tamtym końcu był. A on tu wyhodowany kolownie. I tu jest, a co ja jemu dam? No, to ja dokarmię, bo ptaszki, sikorki, słoninę powieszę. Jedzą. A co to jemu dam? Czym ja, a jak ja jego dokarmię? Jemu to nie wróbel, że nasypiesz. On musi jak samolot lądować. No, a co, gdzie on tu ląduje? No nie ma czym, a ja wiem czym karmić. Co ja mu dam? Chleba nie będzie jadł. A żaby czy czego nazbieram skąd? Ale powinna, przecież jest w Polsce to nad tymi ptakami, nie? A kasę biorą. I to nie mało pieniędzy. To niech mnie przywiozą, no ale co, ja im nie dam, on nie zląduje tu. To już dzwoniłem wiele razy. W zeszłym roku to samo było, w tym roku to samo. Policja przyjeżdżała, zdjęcia tylko robią. Nie wejdę na drabinę. To żeby przyjechali, to jakieś karmę dali czy co. Skąd ja go złapiesz? Nigdy w życiu. No jak tam? A nie dokarmisz? No czym ja tam zaniosę? Po słupie? <laughs> To sam będę bocian, bez nogi.
W ubiegłym roku był ten bociek, ale nie wiem, czy to ten sam, czy to jego dziecko. Całą zimę. W ubiegłym roku poleciał tam do tej 3 kilometry do Potoki. Tam go karmili. No ale tak to przeżył. No teraz na razie nie dokarmiamy, bo ma jedzenia full. Ma żaby jeszcze na ogrodzie, ciepło jest, ślimaki, także na razie się sam żywi. Przylatuje na ogrodzie, się pasie, tu jest pełno ślimaków i w ogóle ma wyżerkę. Wystarczy, jak będzie jesień taka ciepła, to na pewno listopad wystarczy. Poleciał jeść.
Polecę.